Jestem w sekcji siatkówki. Co mogę powiedzieć o boisku? No, piasek jest naprawdę fajny, jakby nie spodziewaliśmy się, że aż będzie tak dobry. Mamy tu porównanie kilka innych boisk w Białymstoku i zdecydowanie to jest najlepsze. Siatka tutaj właśnie też, jak widać, jest naprawdę fajna, jest tutaj z logami naszej uczelni, więc to też dodaje swój klimat. Widać tutaj, że to jest boisko Politechniki Białostockiej. No i co więcej mogę powiedzieć? No pogoda na razie dopisuje, nie pada deszcz, więc jest naprawdę przyjemnie i fajnie nam się na razie gra, więc oby tak dalej. No i fajnie, że mam tutaj ogrodzony, jakby ten teren jest cały, żeby tutaj piłka nie wylatywała, więc na razie gra się fajnie i jesteśmy bardzo zadowoleni, że tutaj Politechnika zasponsorowała tego rodzaju aktywności dla studentów.